Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj poruszymy sobie temat opxena, czyli ulubionego Zena na tym kanale, Zena na sieci Optymizm, i zrobimy sobie taki krótki update, co tutaj się dzieje. Ostatni update miał miejsce pięć miesięcy temu. Ktoś zapyta, dlaczego tyle czasu minęło i nie było update'a. No bo tak nic szczególnego się zbytnio tutaj nie działo od czerwca. Ja ostatnio nagrywałem tutaj w maju, akurat jak wychodził protokół Xburn. Wtedy też właśnie nagrałem ten materiał opxen Update, płynność, popyt Xburn, właśnie ten protokół tutaj wszedł i zaczął palić dość spore ilości opxena, możliwy supply shock. To tutaj jest ten materiał. Kto jeszcze nie widział tego materiału, to polecam sobie obejrzeć, bo jest tutaj sporo aktualnych rzeczy. No i oczywiście również zachęcam do pozostałych materiałów na temat opxena, których już jest, no, myślę, że ponad dziesięć. Tam również jest powiedziane, dlaczego opxen, dlaczego warto tutaj uczestniczyć względem na przykład Zena na sieci Ethereum, czy Zenów na innych sieciach, no ponieważ tu, są, tu jest troszkę inna, inny mechanizm. Tak, tak troszkę inaczej został po prostu ten Zen stworzony. Dobrze, no to może zaczniemy sobie od ostatnich właśnie wzrostów. Tutaj miały miejsce one wczoraj. Myślę, że dużym takim triggerem, takim zapalnikiem do, do tych wzrostów był news Jacka po odpaleniu sieci X jeden, że, na, że w pierwszych krokach będzie skupił, będzie skupiać się Jack i team na, to, na tym, żeby blockchain działał poprawnie, żeby był stabilny. Myśli, że zajmie to <laughs> tak, tak zwane dwa tygodnie, zawsze te two weeks, nie? Zawsze <laughs> te dwa tygodnie, no ale tak napisał. I wtedy, wtedy będą uruchamiać token, płynny token X N T, w sensie listing będzie tokena X N T na Solanie, będzie można go pewnie w jakiś sposób nabyć, ale dzisiaj nie o sieci X jeden, tylko właśnie skupimy się na Zenie. No i potem właśnie już jak uruchomią ten X N token na Solanie, to skupią się na Zen Community Airdrop Program, czyli można tutaj sobie mniej więcej dopowiedzieć, że będzie to jakiś dokument lub jakaś instrukcja, w jaki sposób będzie można tutaj swoimi Zenami uczestniczyć w alokacji na sieci X jeden, czy to będą jakieś moon parties, czy to będzie coś na zasadzie tych burn records, tego nie wiemy.
Tylko wiemy, że po prostu Jack dał taką informację. No i co za tym idzie, ja tutaj też obserwowałem dane on-chain przez te, przez te kilka miesięcy, no i sobie tak codziennie, może co drugi, co trzeci dzień zaglądałem tutaj na ten wykres, śledziłem sobie takie większe transakcje, które miały miejsce tutaj na łańcuchu Optimism. No i stwierdziłem, że jest duży popyt właśnie przez adresy, które już mają tego opxena i no tak zwane smart money, czyli, czyli wiedzą, jak to wygląda, wiedzą, jak jest skonstruowany ten opxen i wiedzą, jak tutaj ten opxen może wpłynąć, jak cena tego opxena może wpłynąć na jakieś ciekawe aktualizacje ze strony właśnie Jacka, czy, czy sama płynność, jak tutaj wygląda i sama inflacja przyszła, do tego też zaraz sobie wrócimy. No i zauważyłem, że dużo właśnie, dużo tych adresów takich stałych, które już mają nagromadzone tych opxenów, no powiedzmy, nie wiem, jeden trylion, czyli jeden T, który jest teraz warty ponad pięć tysięcy dolarów, no to jest takich adresów dość mało, ponieważ aktualnie w total supply, czyli całkowita podaż jest sto osiemdziesiąt siedem trylionów i zauważyłem właśnie, że duży odkup był nawet wczoraj, ten adres, który tutaj sobie skupował tego Zena, no to zaraz możemy stwierdzić, o tutaj też widzimy, że ten adres tutaj z końcówką osiem jeden sześć osiem to jest adres protokołu opxen. O nim też już wspominałem wcześniej na materiałach. On też właśnie pali Zena za pomocą botów arbitrażowych. No a wczoraj właśnie mieliśmy tutaj do czynienia z takim adresem, już go mamy tutaj, o, to będzie ten adres, nie, ten adres nie, zaraz sobie zobaczymy. On tutaj skupował wczoraj po ponad osiemset dolarów, ta, o, to jest ten adres i zobaczmy sobie, ile on już kupił tego opxena. cztery przecinek prawie siedem tryliona, wydając dwadzieścia osiem przecinek osiem tysiąca dolarów. No i właśnie to są takie adresy. Jeszcze jakbyśmy wpisali go sobie w DeBank, no to on ma wszystko ukryte, wszystko ma w stakingu. Jak sobie wejdziecie na adres DeBanka tego walleta, no to tam nie ma żadnych informacji, że on cokolwiek posiada, no bo opxen, staking opxena jest na DeBanku jakby ukryty. No i on sobie tutaj skupił wczoraj znaczną ilość, co spowodowało podbicie ceny do poziomów z maja. No i tak to mniej więcej wygląda, że nawet mała, mała ilość kapitału wlana właśnie w ten token powoduje wzrost o ponad sto procent.
Tutaj zresztą widzimy, że w siedem dni, nawet od teraz, od tej ceny, gdzie wczoraj mieliśmy tutaj nawet cenę powyżej siedmiu dolarów za siedmiu dolarów za miliard sztuk, no to od tej ceny nawet, którą mamy teraz, mamy ponad sto procent wzrostu. No i widzimy również, jaki wolumen tutaj powstał. E, możemy sobie również tutaj zau-, zauważyć, tutaj sobie wejść na stronę bubbles kropka hashhead kropka i o, gdzie możemy porównać wszystkie Zeny pod względem ceny, zmian w danym dniu cenowych, market capu, wolumenu i płynności. No i widzimy, że opxen już tutaj ściga Zena na Ethereum. Oczywiście tutaj sporo jeszcze brakuje pod względem market capu, no bo Zen na Ethereum ma market cap prawie dziewięć milionów, opxen ma trzysta sześćdziesiąt pięć tysięcy aktualnie. Wolumen widzimy, że jest to dziesięć procent market capu i to jest dość zdrowy wolumen, bardzo zdrowy można powiedzieć. No i płynność trzydzieści jeden tysięcy dolarów, co również daje nam około dziesięć procent market capu, co jest też bardzo, bardzo zdrową płynnością. Oczywiście istnieją tutaj adresy, które mają niebagatelnie dużą ilość tych OPZenów względem innych adresów, ale, ale oczywiście moim zdaniem są to adresy, które doskonale wiedzą, co tutaj robić i jak tutaj rozgrywać ten token. Jeszcze sobie możemy porównać, ile, ile jest OPZenów już spalonych przez dwa protokoły, a mianowicie Xburn i O P D B Zen, czyli D B Zen na sieci Optimism. pięć miesięcy temu, jak nagrywałem materiał, no to mogliście zauważyć, że w tamtym momencie, w maju tego roku, było spalonych na protokole D B Zen cztery przecinek jeden tryliona OPZena. Jeśli wejdziemy sobie teraz, to już widzimy, że mamy prawie sześć trylionów OPZena spalone. To diametralnie się zmieniło, jak właśnie w pewnym space'ie, chyba w maju albo w czerwcu, Jack powiedział, że może tych Moon Parties nie być, mogą one być. To był taki właśnie straszny dość okres, jeśli chodzi o ekosystem Zen, bo właśnie były duże sprzedaże i właśnie wtedy ten opxen poleciał tutaj na, znowu na poziomy trzy, dwa i pół dolara za jeden miliard. No i wtedy właśnie ludzie zaczęli spalać tego OPZena, no bo też wiemy, że, że Jack tutaj również, jak sobie wpiszemy tutaj profil Jacka i wpiszemy sobie, no i byśmy sobie tutaj wyszukali o opxen, No to jak dobrze wiemy, tutaj podstawową informacją, która może być już nieaktualna, ale ja cały czas tutaj, e, cały czas wierzę, że, że ten opxen będzie miał dość korzystny przelicznik względem innych łańcuchów, ponieważ siłą rzeczy jest on skonstruowany tak, że, że jest dziesięciokrotnie trudniej go pozyskać względem innych łańcuchów. To już było powtarzane przeze mnie na prawie wszystkich materiałach dotyczących opxena, no ale wróćmy tutaj do sytuacji palenia. No i od właśnie tego maja, od czerwca bardzo skoczyło palenie na protokołach, nie tylko na Optimism, ale również na, na innych łańcuchach, na, między innymi na Avalanche, na Polygonie, również na Ethereum, bo ludzie zaczęli sobie wyrabiać ten tak zwany ten burn records, który będzie brany pod uwagę na alokację na sieć X jeden. No i tutaj widzimy, mamy sześć trylionów SPALONE opxena na protokole D B Xen. Jeszcze fajną taką informacją jest to, że mamy SPALONE już na w protokole Xburn, gdzie tutaj mieliśmy jeszcze sobie, sobie tutaj, o, to chyba będzie tu, nie, gdzieś tutaj będzie informacja, o, proszę. Mieliśmy w maju jeden przecinek siedemdziesiąt cztery tryliona opxen SPALONE w protokole Xburn, a tutaj w protokole Xburn już widzimy, że mamy SPALONE osiem przecinek sześć tryliona, e, gdzie jest to wartość dolarowa prawie pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Także no tu jest naprawdę, naprawdę duża ilość spalonego opxena. Ja tylko dodam, że ten protokół ma niecałe pół roku, a D B Xen już ma ponad dwa lata. Także ten protokół jest no, cztero-pięciokrotnie młodszy od D B Xena, a widzimy, że SPALONE już ma więcej o dwa przecinek pięć tryliona niż O P D B Xen. Chociaż ten D B Xen, on jest swego rodzaju unikalny, tak jak na sieci Ethereum, tak samo na Optimism. Ja bym z niego nie rezygno-, nie rezygnował tak łatwo. Fakt faktem, tutaj nie ma żadnych nagród większych dla górników, dla stakerów, przepraszam, ponieważ gaz na sieci Optimism jest tak niski, że praktycznie ci stakerzy nie dostają nic za stakeowanie swoich D B Xenów, ale tutaj chodzi o co innego w tym D B Xenie. Tutaj chodzi o pakowanie, o jakby pakowanie opxena, wartości opxena w ten protokół D B Xen, który ma ograniczoną podaż. I to jest tutaj moim zdaniem najważniejsze, jeśli chodzi o właśnie ten protokół D B Xen, bo jeśli zaczniemy tutaj palić tego opxena, gdzie inflacja praktycznie już tutaj się skończyła, jeśli chodzi o minty, jest tam delikatna jakaś inflacja, która będzie jeszcze z mintów na bieżąco pozyskiwana, będzie tworzona, ale głównie inflacja będzie ze stakingu, jeśli chodzi o opxen. A tutaj jeśli chodzi o O P D B Xen z kolei, no to tutaj, jak wiemy, wartość wynosi każdy opxen spalony. No i tu jak możemy sobie porównać w chwili obecnej, wartość tego protokołu jest na poziomie czterdziestu pięciu tysięcy dolarów. Jest to dość mała ilość. Tutaj widzimy cały protokół, protokół flow. To jest liczba dolarowa, kwota dolarowa, którą, na którą skład, w sensie, którą musieli włożyć górnicy, żeby pozyskać trzy przecinek dziewięć prawie miliona D B Xena na sieci Optimism. No i ten D B Xen sobie też tutaj radzi, bo radzi, no bo cały czas mamy trend boczny, cały czas przez cały rok w zasadzie. Tutaj były takie minimalne skoki, ale tu jest naprawdę płynność na bardzo niskim poziomie. Ale na przyszłość właśnie nic nie jest wykluczone. Ja cały czas trzymam ten token O P D B Xen, czasami sobie kupuję za nagrody ze stakingu, bo wiem, że tutaj na pewno nie będzie więcej tych tokenów niż pięć milionów, a może w przyszłości też być stworzony jakiś protokół, który będzie wykorzystywał tego O P D B Xena. Myślę, że nawet jest więcej niż pewne, że, że coś takiego prędzej czy później powstanie. Także tutaj O P D B Xen drastycznie, drastycznie jakby w tym protokole skoczyło spalanie tego Xena, sześć trylionów. No a X-Burn, no to wiadomo, tutaj naprawdę bardzo, bardzo dużo tego opxena poszło w zapomnienie. No i możemy sobie stwierdzić, że sześć plus osiem przecinek sześć, no to, to daje nam czternaście przecinek sześć, a całkowitą, całkowity supply mamy osiemnaście przecinek sto osiemdziesiąt siedem trylionów, więc możemy stwierdzić, że prawie dziesięć procent, tam osiem i pół, dziewięć procent opxena zostało spalone i wymazane z cyrkulacji. Także tak to wygląda. Naprawdę to jest spora ilość. Jeśli chodzi o token, który ma już znikomą inflację, jeśli chodzi o minty, no to naprawdę jest to spora ilość i ta ilość będzie cały czas zyskiwała, po prostu cały czas będzie jej coraz więcej. Także możemy nawet za rok się obudzić właśnie z e, wartością spaloną nie czternaście i pół, a na przykład trzydzieści czy tam pięćdziesiąt nawet trylionów opxena. Także tak to tak może, może oczywiście być. Jeśli chodzi o płynną podaż sześćdziesiąt pięć trylionów, no to możemy sobie zobaczyć, że ta płynna podaż utrzymuje się w zasadzie na tym samym poziomie. Tutaj mamy sześćdziesiąt pięć aktualnie, no bo wczoraj był ten wzrost, to trochę osób sobie wyjęło tego opxena ze stakingu, ale jak tutaj możemy sobie stwierdzić, to mamy już no taką samą ilość praktycznie od, no dalej, dalej możemy sobie nawet lecieć, no od nawet maja można powiedzieć, czyli no przez pół roku te, ta płynna podaż się utrzymuje. To znaczy płynna podaż to jest ta podaż, która nie jest zastejkowana, tylko jest po prostu płynna. Oczywiście ja wiem, że zaraz ktoś może wyskoczyć, że można w każdej chwili sobie odstejkować, jak się ma zastejkowane w, na Xen Network na przykład, a nie w N F, w N F T, ale ja tutaj się skupiam na statystykach i płynna podaż właśnie jest sześćdziesiąt pięć trylionów i ona się nie zmienia praktycznie od pół roku. Jeśli chodzi o inflację, no to takich szczegółowych danych, które będą, które jakby pokazywały nam, pokazywałyby nam inflację, która będzie w nadchodzących miesiącach, nie mamy takich danych jak na sieci Ethereum, ale możemy stwierdzić, że spokojnie zostało już, nie wiem, dwa miesiące, może dwa i pół miesiąca do odbiorów tych jeszcze zaległych, takich tych N F T, które mają jakąkolwiek wartość opxena, a już powoli będą zaczynać się N F T czy tam minty, które będą miały tego opxena bardzo mało, już w granicach kilka milio-, milionów. No i to już będzie taka znikoma wartość, która nie będzie wpływała w ogóle w zasadzie na, na wykres, na jakąś tam, na jakieś zrzuty. Oczywiście staking cały czas generuje dużą inflację, no bo widzimy, że stopa tutaj stakingu, że procent stakingu mamy dwanaście, na, na poziomie dwunastu procent, także rocznie jest to aktualnie, jest to około piętnastu trylionów rocznie, więc to jest sporo, ale no taki, takie, takie są tutaj zasady gry. No i każdy sobie może kupić od minterów czy od osób, które nie wiem, są w zysku na tym opxenie, chcą akurat sobie zrzucić tego opxena z zyskiem, to każdy sobie może kupić i zastejkować i pozyskiwać sobie dwanaście procent. To również jest bardzo dobry, moim zdaniem, moment, żeby sobie tego opxena zbierać i dawać po prostu w staking, skoro już wiemy, że, że ta podaż będzie bardzo mała z tych mintów.
Myślę, że jeśli chodzi, jeśli chodzi o te nagrody ze stakingu, no to one i tak będą na bieżąco wchłaniane przez osoby zainteresowane kupnem. Tu możemy jeszcze stwierdzić od maja, że przybyła, przybyło drastycznie mintów aktywnych. Tutaj widzimy, że mamy minty na poziomie dziewięćdziesięciu trzech milion, dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt trzy miliony sześćset osiemdziesiąt dwa tysiące i do chwili obecnej skoczył, skoczył na ten poziom do dwustu dwudziestu sześciu milionów. Także no prawie dwieście pięćdziesiąt procent więcej mamy aktywnych mintów. Ale jak sobie to wszystko jakby rozłożymy na czynniki pierwsze, no to możemy stwierdzić, że tych mintów tu jest między, no nawet między powiedzmy dziewięćdziesiąt pięć a, a dwieście dwadzieścia pięć, no to mamy tych mintów ile? sto trzydzieści, tak? sto trzydzieści milionów aktywnych mintów nam przybyło, ale jak sobie sprawdzimy, ile to w zasadzie jest, no to sto trzydzieści pięć milionów, sto trzydzieści pięć milionów podzielić na, myślę, że sto dwadzieścia osiem V M U, no to mamy, no tak, myślę, że każdy robi te sto dwadzieścia osiem, no to mamy milion N F T, milion N F T stworzone na właśnie od maja. To N F T teraz daje mniej więcej dwa miliony, jeśli chodzi o ten, o ten powiększający się G-Rank cały czas. Z każdym mintem, jak wiemy, te, tych ksenów jest coraz więcej, również na stronie ten, tej Xen Network, gdzie mintujemy te xeny. No to tak przyjmijmy, że nawet te dwa miliony byłyby w tym jednym N F T średnio, no to możemy stwierdzić, że jak to pomnożymy razy dwa miliony, to da nam dwa tryliony ksenów, które będą namintowane przez pół roku. Czy, czy to dużo, czy to mało? No moim zdaniem jest to bardzo mało, bo aktualnie jest to warte jedenaście tysięcy dolarów. Przez pół roku jedenaście tysięcy dolarów inflacji, no to, to naprawdę jest jakaś tam mała liczba, tym bardziej, że dzisiaj nawet mamy wolumen rzędu osiemnaście tysięcy, więc no to i tak byłoby w kilka dni, myślę, wchłonięte. Że to jest bardzo, bardzo optymistyczna wiadomość. No i to w zasadzie tutaj tyle, jeśli chodzi o ten update. Myślę, że kolejny update zrobimy sobie, jak coś tutaj nam się drastycznie zmieni znowu. Myślę, że może, może za jakiś miesiąc, dwa miesiące. No i w zasadzie to będzie na tyle w tym materiale. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam. Cześć, trzymajcie się.